Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto korcy snopy dało. Otwierajcie szeroko wrota, otwierajcie szeroko wrota, bo już skończona, bo już skończona w polu robota. Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto korcy snopy dało. Otwierajcie wszystkie wierzeje, otwierajcie wszystkie wierzeje, bo już pszenica w polu nie wieje. Plon niesiemy, niesiemy plon gospodarza, gospodarza dom, żeby dobrze plonowało, po sto korcy snopy dało.
Najpierw w nawiązaniu do tego gestu, symbolu, który miał miejsce przed chwilą, z czcią przyjmuję ten bochen chleba, będący symbolem pracy rolników. I zapewniam, że w takim zakresie, w jakim to jest zależne od lokalnego samorządu, będziemy to dobro dzielili sprawiedliwie. Bóg zapłać. Szanowni Państwo, na zakończenie w imieniu wspólnoty lokalnej naszej gminy kieruję w stronę naszych rolników słowa wielkiego uznania za ich ciężką pracę wykonywaną w bieżącym roku w szczególnie trudnych warunkach.
Szczególnie szanujemy wasze umiłowanie polskiej ziemi i gospodarowanie na niej w sposób zrównoważony, czyli z zachowaniem dóbr dla przyszłych pokoleń. Słowa podziękowania kierujemy także w stronę ludzi pracujących na rzecz rolnictwa w różnych jednostkach usługowych. Życzymy równocześnie pomyślności w waszych rodzinach i podołaniu poważnym wyzwaniom rynkowym. Życzenia te składamy w nadziei na uzyskanie przez rolników większego, należnego zrozumienia dla potrzeb środowisk wiejskich w nowej kadencji polskiego parlamentu. Szczęść Boże rolnikom.
Życzę Państwu dzisiaj przyjemnej zabawy. Serdecznie dziękuję za ciężką pracę, której efektem jest ten chleb. A ze swojej strony i tych wszystkich, którzy reprezentuję, mogę powiedzieć, że też będziemy dokładać wszelkich starań, żeby ten chleb był dzielony sprawiedliwie. Bardzo Państwu serdecznie dziękuję.
Ale tak jak mnie prosił, chcę również te życzenia od pana prezydenta Andrzeja Dudy państwu przekazać. Dziękuję bardzo. Dziękuję za i ten chleb dożynkowy, za tą pracę. Przyłączam się do tych wszystkich serdecznych podziękowań, które tutaj padały. Życzę państwu, by również nierolnicy umieli docenić pracę rolników. By nie opowiadali, przepraszam, głupot o mannie z nieba pieniędzy unijnych, o wielkich przemianach, jakie na wsi zachodzą, o dobrobycie, jaki towarzyszy rolnikom. My, rolnicy, wiemy, jakim wysiłkiem, jaką pracą to wszystko jest okupione. Wszystkiego dobrego, niech wam Pan Bóg błogosławi. Szczęść Boże.
Kochani, ja chciałbym tylko dwa słowa bardzo, bardzo Wam podziękować. Teraz jako marszałek rzeczywiście województwa kujawsko-pomorskiego, który na rolnictwie stoi, jest silnym regionem, jeśli chodzi o produkcję rolną, bo od Waszej pracy zależy również dobrobyt tego województwa.
Żniwa Jasiu, żniwa, nie mało to niwa. Oj, nie małe to pole, dla nas tylko dwoje. Oj, nie małe to pole, dla nas tylko dwoje. Czy ktoś wyżeli pszeniczkę za żniwa? Już niedługo, Jasiu, będziem kończyć żniwa. Już niedługo, Jasiu, będziem kończyć żniwa.
Żniwa, Jasiu, żniwa, oj to drobniuchne żytko, oj nie pójdzie do dom, aż wyżniewa wszystko. Na moim zagonanku żytańko kiejby ściana, oj pomóż mi Jasianku, nie wyzna go sama.
Leży na leży, poszedłem przy drodze, ale już nie pójdę, popił dzisiaj w drodze. Na jarmark pojechał, krowę dobrze sprzedał, to i tego żał, i to sprzedał. Mocno się zakocha. Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zielonieńkiej ptakowie śpiewają. A na tej lipce, na tej zielonieńkiej ptakowie śpiewają.
Wakacje w Paryżu i znów ktoś mijał się, przybyłaś do bez słów, nie zdarzy, że nie.